A teraz z nami Anna Podlewska, dyrektor do spraw strategicznych inicjatyw HR w Credit Agricole Bank Polska, gość specjalny Fundacji Business Boutique i Alicja Kulawik, Chief Happiness Officer Santander Consumer Bank Nordics, członkini Fundacji Business Boutique. Dziewczyny będą opowiadały o apetycie na naukę, o filozofii Long Life Learning. Dzień dobry, jak się czujecie?
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dziękuję, Moniko, za zaproszenie.
Super, w takim razie przekazuję Wam głos.
Dziękujemy.
Dobrze, to tak, ja z przyjemnością zacznę.
Ała, zacznie?
Na początku ja chętnie podzielę się informacjami, czym jest lifelong learning, a następnie w drugiej części Ania opowie, w jaki sposób najlepiej uczyć się właśnie przez całe życie. Chciałabym zacząć cytatem Alvina Tofflera. Analfabetą XXI wieku nie będzie już ten, kto nie potrafi czytać ani pisać, ale ten, kto nie potrafi się uczyć, potem oduczać, a następnie znowu uczyć. To już nie jest pieśń przyszłości, te słowa, to jest rzeczywistość, w której żyjemy, niezliczone systemy, których uczymy się na co dzień, aplikacje w telefonach, również liderzy uczą się nowych sposobów zarządzania, a organizacje zmieniają się i transformują się właściwie cały czas, więc wszyscy my uczymy się, jak funkcjonować w nowej rzeczywistości. No oczywiście rok 2020 jest najlepszym przykładem tego, że trzeba było się dosyć szybko nauczyć, jak pracować zdalnie, jak współpracować ze sobą w nowej rzeczywistości. Czym jest dla Was edukacja? To jest moje takie pytanie, znak zapytania. Być może kojarzy Wam się ze szkołą, może Wam się kojarzy z jakimś materiałem do przyswojenia, z uniwersytetem. Natomiast edukacja często nam się kojarzy z jakimiś ramami, w których jesteśmy. My z Anią dzisiaj chciałybyśmy te ramy poszerzyć i pokazać, że edukacja może się odbywać poza klasą, poza szkołą, w również nieograniczonym czasie i miejscu. Na początku kilka mitów dotyczących edukacji. Po pierwsze, wybierasz jedną drogę i nią idziesz oraz twoje wybory zdeterminowały twoją przyszłość.
Rzeczywiście nasze wybory mają wpływ na naszą przyszłość, ale to nie jest tak, że jeżeli wybierzemy już jedną ścieżkę, to jesteśmy zmuszone iść tylko tą i jedną drogą. Jest wiele przykładów, chociażby mój przykład jako osoby, która potrafiła zmienić branżę. Są przykłady osób, które idą na uniwersytet i zmieniają zupełnie swoją ścieżkę edukacji, kariery, mimo tego, że już wcześniej wybrały inną ścieżkę rozwoju. Kolejny z mitów to jest tylko do pewnego wieku jesteśmy w stanie się czegoś nauczyć i coś osiągnąć. Kolejne badania z zakresu neuronauki pokazują, że tak naprawdę nasz umysł i nasz mózg rozwija się przez całe nasze życie, więc jeżeli kiedykolwiek przyjdzie Wam do głowy takie zdanie, ja jestem już za stara, nie, w moim wieku pójście na uniwersytet, kto by pomyślał, to macie natychmiast wybić sobie te słowa z głowy. No i ostatni mit, tylko specjalizując się jesteśmy w stanie odnieść sukces. Rzeczywiście specjalizacja to jest jeden z kierunków, które możemy obrać, ale my dzisiaj z Anią chcemy Wam pokazać, że nie tylko specjalizując się, ale też poszerzając horyzonty w różnych kierunkach jesteśmy w stanie odnosić sukces. Przejdźmy zatem do lifelong learning. Jesteście dzisiaj tutaj na konferencji zorganizowanej przez Business Boutique. To znaczy, że pewnie macie już pewien sposób nastawienia na uczenie się, chętnie bierzecie udział w konferencjach, być może również chętnie bierzecie udział w kursach czy warsztatach. To wspaniale. Natomiast chciałybyśmy dzisiaj z Anią i szczególnie Ania też w drugiej części opowiedzieć Wam, w jaki sposób mądrze i w jaki sposób przemyślany pokierować właśnie swoim rozwojem. Zatem chciałabym zobaczyć, tak, dziękuję, czy udało się zmienić slajd. Zatem chciałabym Wam powiedzieć o lifelong learning jako o nie tylko kształceniu ustawicznym, ponieważ w języku polskim czasami się mówi, że lifelong learning to jest kształcenie ustawiczne. Dla mnie, szczerze powiedziawszy, wolałabym tłumaczyć lifelong learning jako uczenie się po prostu przez całe życie, ponieważ nie wiąże to się tylko właśnie z pewnymi ramami związanymi z edukacją, ale również z naszym mindsetem, z naszym nastawieniem do rozwoju. I ten slajd pokazuje takie dwa nastawienia, które zostały opracowane przez Carol Dweck, to jest amerykańska profesor, która mówi, że możemy mieć dwa sposoby myślenia o naszym rozwoju, tak zwany fixed mindset oraz growth mindset. Growth mindset to jest sposób myślenia, który mówi o tym, że możemy się rozwijać i będziemy osiągać sukces, jeżeli włożymy odpowiednią ilość czasu czy energii w właśnie naukę. Fixed mindset mówi natomiast o tym, że myślimy o swoim rozwoju poprzez pryzmat naszych talentów lub ograniczonych zasobów poznawczych. W związku z tym to nie tyle energia i czas, ale po prostu nasze zasoby stanowią o naszym sukcesie w rozwoju. Być może nie wiecie, który z tych mindsetów wy macie, natomiast łatwo go rozpoznać poprzez to, jak podchodzimy do naszych porażek. Osoby, które mają fixed mindset, często boją się porażki, często unikają wchodzenia w nowe doświadczenia czy w naukę, ponieważ boją się, że właśnie tę porażkę poniosą, więc jest to zagrażające dla ich sposobu myślenia o sobie. Osoby, które mają growth mindset, nie boją się podejmować nowych wyzwań, ponieważ myślą o porażce jako o szansy na naukę. W związku z czym chętnie się angażują w nowe rzeczy. Pewnie też częściej poniosą w związku z tym porażkę, ale też zdecydowanie częściej osiągają sukces w rozwoju. Więc pewnie nie muszę Wam mówić, że oczywiście generalnie życiowy sukces częściej odnoszą osoby właśnie z tym growth mindset. Satya Nadella, CEO Microsoftu, wyróżnił growth mindset jako jeden z trzech najważniejszych czynników wyróżniających dobrych liderów. Przed Wami, drogie panie, dziewczyny, cykl Kolba pewnie jest znany tym, które miały do czynienia z warsztatami czy z szkoleniami. Mówi on o tym, że aby w pełni zinternalizować pewną wiedzę, warto przejść przez te właśnie cztery pola. To znaczy poznać jakąś teorię, przyswoić jakieś poprzez książki czy wykłady jakąś wiedzę. Później jest praktyka, czyli przekładanie tej wiedzy i teorii na naszą rzeczywistość. Następnie, kiedy przełożymy teorię i wiedzę na rzeczywistość, doświadczmy jej, wejdźmy w doświadczenie, spróbujmy, jak to działa w praktyce i następnie wyciągnijmy wnioski. To jest czas refleksji. Każdy z nas, ucząc się, ma taki fragment tego cyklu, w którym czuje się bezpiecznie. Są osoby, które uwielbiają czytać i zagłębiać się w teorię, niekoniecznie doświadczać. Są osoby, które żyją tylko doświadczeniem, a czasami zapominają wyciągnąć wniosków, czyli wejść w ten kawałek refleksji. Tak jak mówiłam wcześniej, ponieważ jesteście na tej konferencji z nami, to znaczy, że pewnie chcecie się rozwijać. To cudownie. Natomiast też kobiety są, czasami mówi się, że są znane z tego, że zbierają dyplomy, zbierają certyfikaty, biorą udział w warsztatach, natomiast później ta wiedza gdzieś idzie na półki, te certyfikaty gdzieś tam są kładzione do kolejnej szufladki, natomiast nie korzystamy z tej wiedzy. Więc chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście starały się zapoznawać z nowym materiałem, ale też przechodzić przez ten cały cykl. Tak, żeby ten wasz zasób, jakim jest wiedza, którą zdobywacie, był wykorzystywany w praktyce. I mam dla Was takie specjalne zadanie.
Weźcie z dzisiejszej konferencji jedną rzecz, która Was zainspiruje, która gdzieś tam Wam zagra w środku i przejdźcie przez cały ten model, czyli przeczytajcie coś więcej na dany temat. Przełóżcie tę teorię na praktykę, jak może zadziałać w Waszym życiu. Doświadczcie tego i wyciągnijcie wnioski, a najlepiej jeszcze na sam koniec podzielcie się tą wiedzą z kimś innym, ponieważ dzieląc się wiedzą również lepiej ją przyswajamy. Jakie są korzyści z uczenia się przez całe życie? Jest to zapewne zysk w życiu zawodowym. Jeżeli mądrze zaplanujemy ścieżkę rozwoju, to rzeczywiście ona zaprocentuje. Możemy być lepszymi liderkami, dlatego że liderzy to takie osoby, które potrafią znaleźć wspólną płaszczyznę z różnymi osobami, więc poszerzając nasze horyzonty, de facto jesteśmy w stanie lepiej połączyć się i porozumieć z innymi osobami. Korzyści zdrowotne. Zdecydowanie osoby w wieku starszym, które cały czas się uczą, i mówię tutaj naprawdę o osobach w podeszłym wieku, dużo mniej, w mniejszym stopniu zapadają na demencję bądź na chorobę Alzheimera. No i na sam koniec satysfakcja. Dla mnie jedna z najważniejszych korzyści. Sama doświadczam niezwykłej satysfakcji, kiedy uda mi się zdobyć jakiś certyfikat czy ukończyć jakiś kurs. I z przyjemnością się tym chwalę innym i na sam koniec mojej części również Wam się pochwalę, co udało mi się w tym roku osiągnąć. Od czego zacząć? Zaczęłabym od określenia swojego celu, tego, gdzie chcę dążyć. Jeżeli chcemy na przykład zyskać w naszym życiu zawodowym poprzez rozwój, realizację kursu, jeżeli chcemy zająć na przykład jakieś stanowisko, poszukajcie, jaki jest zakres obowiązków, jaki jest opis danego stanowiska, jakie certyfikaty trzeba mieć, jakie umiejętności i w taki sposób pokierujcie swoim rozwojem, żeby właśnie zebrać sobie odpowiednie już umiejętności czy certyfikaty. Znajdźcie swój styl uczenia się. Są osoby, które wolą czytać, są osoby, które wolą słuchać. Każdy ma inny sposób przyswajania wiedzy. Pomyślcie sobie, kiedy ostatni raz czegoś się nauczyłyście i w jaki sposób najlepiej Wam ta wiedza została przyswojona. Ja na przykład ostatnio, ucząc się do certyfikatu, rozrysowałam sobie mind mapę, która pomogła mi zobaczyć cały materiał, który był bardzo skomplikowany. No i wyłączcie się z chaosu informacyjnego. Mówiłam na samym początku o analfabetach XXI wieku. Dodałabym również, że takim analfabetą może być osoba, która nie potrafi nurkować w chaos informacyjny, wyciągać informacje, które są wartościowe i wypływać z tego chaosu informacyjnego. Jesteśmy w tym momencie zalewane niezliczoną ilością treści. Nie wszystkie z nich są wartościowe, nie wszystkich z nich warto korzystać, więc warto krytycznie podchodzić do informacji, które daje nam internet, jak również warto po prostu mierzyć nasz czas, mierzyć naszą energię, na co ją pożytkujemy, tak żeby właśnie nie zaginąć w tym chaosie informacyjnym i atrakcyjnych różnych rzeczach, które bombardują nas z prawa i z lewa. I na sam koniec kilka konkretnych pomysłów na to, skąd czerpać wiedzę, oprócz oczywiście z książek. Może to być uniwersytet otwarty, wiele uniwersytetów prowadzi swoje uniwersytety otwarte. Może to być program mentoringowy, choćby właśnie prowadzony przez Fundację Business Boutique. Mogą to być studia podyplomowe, warsztaty, meetupy. To wszystko w tym momencie odbywa się online, więc wspaniale. Meetupy, to tylko dodam dla tych, którzy mogą nie wiedzieć, to jest taka forma spotkań tematycznych. W 99% są to spotkania za darmo, a niezwykle merytoryczne. Webinary. Webinary są prowadzone przez różne firmy, również przez różne fundacje, więc warto się zapisywać. Certyfikaty można zdobywać, również są podcasty do posłuchania, kursy i wykłady na YouTube. I ja właśnie kończąc chętnie się tutaj pochwalę, że w tym roku udało mi się zdobyć certyfikat bardzo ważny i ceniony w branży IT, w której pracuję. W tym momencie realizuję kurs na Uniwersytecie Zagranicznym o budowaniu platform internetowych. W trakcie, słuchajcie, wyprowadzania psa na spacer staram się słuchać podcastów. Kiedy gotuję, słucham kursów i wykładów na YouTube, a również staram się uczknąć czasami czas na właśnie meetupy czy webinary. Także staram się ten czas rzeczywiście wykorzystywać w jak najlepszy sposób. Aniu?
Super, gratulacje przede wszystkim. Gratuluję Ci tych sukcesów, o których wspomniałaś. Jesteśmy tutaj w bardzo zróżnicowanym gronie. Wiem, że są z nami osoby, które mają bardzo różne doświadczenia zawodowe i osobiste, więc ja zachęcę Was do przemyślenia i refleksji związanej z naszymi dotychczasowymi doświadczeniami i co one dla nas oznaczają, jeżeli idzie o nasz rozwój zawodowy, dlatego że warto poświęcić trochę czasu, trochę refleksji na to, żeby pójść dalej i móc się dalej rozwijać.
Może sprawdzę jeszcze raz. O, właśnie. Jakie to są pytania, na które warto, żebyśmy sobie odpowiedziały? Przejdźmy do kolejnego slajdu. Pema Chodron, buddyjska nauczycielka, mówi: zacznij tu, gdzie jesteś, zacznij z tym, co masz. I myślę, że to jest najlepszy punkt, żeby zacząć, niezależnie od tego, w którym kierunku chcemy się rozwijać i gdzie chcemy dojść. Zacznijmy zawsze od tego, co już mamy, jakie są nasze mocne strony, jakie są nasze atrybuty i jakie są nasze zasoby. Zachęcam do tego, żeby omijać sposób myślenia o sobie w kategorii braków, tego jeszcze nie umiem, tego jeszcze nie mam, oraz w kontekście porównywania się z innymi. To nie jest najlepsza droga. To, czym dysponujemy, jest zawsze wystarczające, wystarczająco dobre, żeby zacząć, a im bardziej będziemy znać swoje dobre, mocne strony, im bardziej będziemy wytrenowane w sposobie myślenia o sobie jako osobie kompetentnej z osiągnięciami, tym łatwiej będzie nam zarządzać naszym rozwojem i planować kolejne kroki. Ok, przejdźmy do kolejnego slajdu. Jakie pytania jeszcze warto sobie zadać?
To może tutaj... O.
Och, jest. Jaka jest nasza motywacja do rozwoju? Co jest naszym głównym motorem? Co ważnego dla siebie chcemy osiągać? Co sprawia, że jest nam przyjemnie i że czujemy się pożyteczni? Im bardziej będziemy świadome tego, co nas napędza, im jaśniejsza będzie dla nas gwiazda, do której dążymy, tym łatwiej będzie nam podejmować decyzje w sytuacjach, które spotkają nas jeszcze w życiu i w rozwoju. To jest dosyć oczywiste, że będziemy spotykać się z pewnymi ograniczeniami, że będziemy spotykać się z pewnymi trudnościami. Łatwiej będzie nam reagować, łatwiej będzie nam podejmować decyzje o zmianie, o rezygnacji, o wyborze, jeżeli będziemy miały przed sobą bardzo jasny cel, jeżeli będziemy świadome tego, co nas motywuje.
Motywacja do tego, co chcemy osiągnąć, jest też zawsze silniejsza od takiej motywacji, która bardzo często jest pierwsza, kiedy zaczynamy myśleć o rozwoju, czyli czego chcemy uniknąć, od czego chcemy już odejść, czego już nie chcemy w naszym życiu. To pozwoli nam oddalić się od tego, gdzie nie chcemy być, ale nie przybliża nas do tego, gdzie chcemy być. Więc warto zawsze patrzeć na tą naszą gwiazdę, która podpowiada nam, jakie są nasze wartości, jakie są te aspekty, do których dążymy. Ala, może ty przełączysz mi slajd, bo ewidentnie tobie to łatwiej szło.
Oczywiście.
Dzięki.
Oczywiście. A, wiesz co, chyba musimy tutaj poprosić pomoc. Tak, już
Super.
mam.
Warto patrzeć w gwiazdy, ale też warto patrzeć pod nogi i stać pewnie na ziemi, być świadomą tego, w jakim kontekście społecznym i w jakim kontekście ekonomicznym działamy. Bardzo często nasze decyzje o rozwoju i nasze kroki rozwojowe są wynikiem tego, jaka jest nasza sytuacja ekonomiczna, jaka jest sytuacja w branży, w której działamy, jaka jest w ogóle sytuacja społeczna. Łatwiej będzie nam poczuć sprawczość i wpływ, jeżeli będziemy miały więcej wiedzy, więcej informacji, będziemy dysponować twardymi faktami związanymi z tym, co się dzieje w branży, w której działamy, jaka jest jej przyszłość, jakie są jej trendy, ale też co się dzieje w innych branżach. Więc ja zachęcam do tego, żeby na bieżąco monitorować to, co dzieje się w obszarach związanych z pracą, z waszą ekspertyzą, dlatego że łatwiej potem podejmować nam decyzje i wpływać na przykład na naszą karierę zawodową. Widzimy to na przykład bardzo wyraźnie w trakcie pandemii, że mamy do czynienia z dosyć dużymi dynamikami i zmianami na rynku. To może budzić czasem trochę naszego niepokoju, możemy poczuć się niepewnie w tej sytuacji i wiedza o kontekście, w jakim funkcjonujemy, wykalkulowanie pewnych ryzyk pozwolą nam obniżyć lęk i działać racjonalnie, inwestować to, co do czego jesteśmy pewne, ale też podejmować wykalkulowane ryzyka. Dlatego że rozwój, planowanie kariery to są nie tylko marzenia, ale to są też profity, benefity, koszty, więc dobrze by było, żebyśmy te kalkulacje mogły przeprowadzić w kontrolowanych dla nas warunkach, które dają nam większe poczucie pewności. Pomożesz mi z kolejnym slajdem?
Jasne, mam nadzieję, że mi się uda. O,
Na koniec to wszystko pozwoli nam przygotować plan na siebie i strategię naszego działania rozwojowego. Plan jest po to, żebyśmy mogły znowuż bardziej kontrolować naszą sytuację rozwojową i żebyśmy mogły na nią świadomie wpływać. Więc warto wiedzieć, od czego chciałybyśmy zacząć, co chciałybyśmy w pierwszej kolejności osiągnąć. Dobrze też, żebyśmy miały wiedzę, w jaki sposób możemy sprawdzić, czy już jesteśmy w tym miejscu, w którym chciałyśmy się znaleźć. Warto też wiedzieć, warto też pamiętać o tym, że zawsze te decyzje rozwojowe należą do nas i nie jest nic złego w tym, jeżeli zmienimy nasze plany. To, o czym wspomniała Ala na samym początku, to jest mit, że trzeba mieć ścieżkę rozwojową jedną na całe życie. Nie musimy też być niewolniczkami naszego planu. Plan jest dla nas, więc możemy dać sobie prawo, żeby po pierwszym etapie i po pierwszej weryfikacji zmienić ten plan, przyjąć inny kierunek, zatrzymać się albo po prostu zrezygnować z niego w jakimś aspekcie. Więc nie musimy pracować pod dyktando planu, ale plan może nam podpowiadać, w jaki sposób chcemy podejmować decyzje i jak chcemy zarządzać naszymi zasobami. I the last but not least w tej układance, inni ludzie, od których możemy się uczyć, ale też tacy, których my możemy czegoś nauczyć. Kiedy myślimy o rozwoju, bardzo często przychodzi nam do głowy biblioteka, książki, kursy, podczas gdy bardzo często też się okazuje, że zasoby są w naszym środowisku. Warto więc też się rozejrzeć i odpowiedzieć sobie na pytania, od kogo możemy się nauczyć, kogo już znamy, kto może być dla nas inspiracją. Czasem trzeba po prostu znaleźć w sobie tę odwagę, żeby się skontaktować, żeby się zapytać, ujawnić nasze intencje, troszkę się odkryć, ale dzięki temu też zyskać to, czego chcemy się dowiedzieć. Czasem jest też tak, że osoby, które znamy, mogą nam pomóc dotrzeć do innych osób, od których możemy się uczyć. Warto też się więc zastanowić nad naszą siecią kontaktów i warto ją systematycznie rozwijać, jak choćby w trakcie takiej konferencji jak ta, żeby móc potem korzystać z niej w przyszłości. No i oprócz tego, że możemy czerpać od innych, to warto też pamiętać, że my same możemy być dla innych osób inspiracją i źródłem rozwoju. Więc też warto często sobie odpowiadać, kto może się czegoś nauczyć ode mnie i co by to mogło być, czym chciałabym się z innymi podzielić.
Badania pokazują, że my same szybciej nabieramy kompetencji, kiedy uczymy właśnie innych, więc to też może być źródłem naszego rozwoju. Więc dajmy sobie też prawo do tego, żeby dawać innym feedback, albo też żeby dzielić się swoim doświadczeniem, swoimi refleksjami, przemyśleniami, bo to może tworzyć atmosferę i nakłaniać innych wokół nas do wzajemnego uczenia się, co ułatwia nam również zdobywanie tych celów, na których nam zależy. Więc nasze silne strony, znajomość naszej motywacji, rozumienie kontekstu społecznego i ekonomicznego oraz kalkulacja, plan i inni ludzie w rozwoju mogą pomóc nam w zweryfikowaniu tego, co jeszcze możemy dla siebie zrobić, żeby się rozwijać. Czy są do nas jakieś pytania? Czy możemy jeszcze podzielić się jakąś wiedzą, jakimiś przemyśleniami?
Ja patrzę tutaj, słuchajcie, co jest na czacie i na czacie chciałam tylko przytoczyć komentarz Emilii Westphal, która napisała, że rzeczywistość VUCA wymaga lifelong learning jako długofalową strategię na własny rozwój. Emilio, zgadzam się z Tobą. Jeżeli chodzi o pytania, słuchajcie, tutaj pytań nie widzę, więc ja chciałam powiedzieć, że zgadzam się z tym, co żeście tutaj powiedziały we wszystkich tych aspektach, a myślę, że najważniejsze jest to, żeby właśnie też umieć mówić innym, że jesteśmy przydatne, że możemy być inspiracją dla innych osób. Bardzo Wam dziękuję za to. Też, Alu, gratuluję Ci sukcesu, o którym tutaj nam dzisiaj powiedziałaś. I słuchajcie, ta część za nami, natomiast przed nami dłuższa przerwa, 30-minutowa.